I was young, I was dumb then. Running wild, low on self-esteem. Girl, you were everything I didn't need, but I think that's probably why.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Jest to bardzo ważna sentencja, która przyświeca oczywiście wszystkim projektom Fundacji FRUMIS. Zapraszamy Was na relację z kolejnej edycji Mini Olimpiady Przedszkolaka. Do zobaczenia!
Don't go breaking my heart just because I broke yours. Wasn't my fault. Don't say this is the end when we know there is more. A broken heart will never fix this. A broken heart will never fix this. Oh, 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 oh. A broken heart will never fix. Don't go breaking my heart just because I broke yours. Wasn't my fault. Don't say this is the end when we know there is.
Witam Was wszystkich, cieszę się, że jesteście, że Wam się chce, że wybraliście taki sposób na życie, nie tylko na dzisiaj, na potem. I mam nadzieję, że za rok będziecie brali udział w Podkarpackiej Olimpiadzie Przedszkolaków i Dzieci, a za, nie wiem, 16 lat, że spotkamy się i będę miał okazję Was widzieć w strojach z orzełkami na Igrzyskach Olimpijskich w Warszawie. Powodzenia życzę Wam wszystkim, samych sukcesów na dzisiaj, na jutro i na potem. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
We never got that far. Making out in my broke down car. Tried to change me, I was too far gone. But can't you see I'm better now? Don't go breaking my heart just because I broke yours. Wasn't my fault. Don't
Fundacja PGE w swoich działaniach promuje odnawialne źródła energii. Z całą pewnością mogę stwierdzić, że Fundacja FRUMIS promuje niezniszczalne źródła energii, niezastąpione, nieskończone, nie tylko źródła energii, ale również źródło uśmiechu. To fantastyczna inicjatywa i bardzo się cieszę, że jako fundacja możemy uczestniczyć i wziąć udział w organizacji tego wspaniałego przedsięwzięcia.
Cieszę się, że to już jest po raz siódmy. Cieszę się, że włączają się w to kolejni organizatorzy, jak Fundacja PGE. Sport daje energię, sport daje motywację, sport daje funkcjonowanie w życiu. Trzymajmy się tego i nie odchodźmy od sportu.
go breaking my heart just because I broke yours. Wasn't my fault. Don't say this is the end when we know there is more. A broken heart will never fix this. A broken heart will never fix this. Oh, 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 oh. A broken heart will never fix this.
Between me and you, there's an ocean between our love. If I'm telling
A jest jakiś sport twój wymarzony, który chciałbyś kiedyś może uprawiać?
No.
Co to jest?
O tam.
A koszykówka, siatkówka, nie wiem jaki to jest, jak to się nazywa?
Siatkówka.
Siatkówka, tak? A tutaj mamy kogo?
Wiktora.
Jaki jest twój ulubiony sport?
Piłka nożna.
A czy trenujesz już piłkę nożną?
Tak. Podoba mi się najbardziej piłka.
Piłka, czy piłka ręczna, piłka nożna?
Piłka nożna. I lubię te wszystkie ćwiczenia.
A co chciałbyś robić w przyszłości?
Być piłkarzem i grać w piłkę.
A czy grasz już w piłkę nożną? A jeżeli tak, to gdzie?
W przedszkolu na boisku.
FRUMIS!
Kibicuję swojemu synowi i jego grupie podróżników z magicznego świata Malucha.
Do boju magiczni podróżnicy!
Kibicujemy naszym dzieciakom, podróżnikom.
Rodzice muszą wspierać swoje dzieci.
To jest najważniejsze właśnie wsparcie rodziców, super.
Dzisiaj mamy ostatni dzień olimpiady. Fantastyczne wydarzenie po raz kolejny. No, udowodniliśmy, że potrafimy to robić. Kolejny raz ponad 1000 dzieci. Fantastyczną energią, zadowolone, uśmiechnięte, szczęśliwe. Tak, będziemy to kontynuować, ponieważ dzieci mówią, że to jest fantastyczne, super się tu czują i chcą tu przychodzić częściej niż raz do roku tylko.
I don't know where you've been lately, and times have changed, the world's gone crazy. Yeah, I got a secret.
FRUMIS!